No, zobaczymy. Jest nawet jakiś, jakiś słuchacz, oglądacz. Witam wszystkich. Wznawiamy poranki, trochę nie o poranku, ale dzisiaj dzień wyjątkowy. Druga matryca nam zaczyna lecieć od pierwszego dnia. Nawet szaman nie popatrzył, ale na chwilę trzeba to uczcić i zobaczyć, jaki to program. Moi mili, myślę, że już od dzisiaj to te poranki polecą, choć wszystko jest możliwe. Czerwony magnetyczny smok, moi mili. Fala smoka, siła zaufania. Z powrotem biegnie nam całe Tzolkin od nowa i to już taki Tzolkin będzie. Tzolkin manifestacji, można powiedzieć, okres manifestacji. W sobotniej audycji zwracałem uwagę na to, żeby żeby... O, oczko się pojawiło. <laughs> No witam cię, Tomku. Nie wiedziałem, że to ty. <laughs> Ale to dobrze, że ktoś wyczuł. W każdym bądź razie, no właśnie, wybił mnie Tomek z kontekstu, ale to nic. Te cztery dni ostatnie były bardzo mocne. Myślę, że jeżeli zauważyliście coś głębiej w ciągu tych czterech dni, to myślę, że może to mieć, mieć takie naprawdę wielkie znaczenie. Być może jeszcze nie w tym momencie, ale, ale w czasie jakimś bliżej, bliżej nawet bym powiedział nieokreślonym, ale z pewnością, jeśli zauważyliście to teraz, to uda wam się to połączyć. Te cztery dni, które zaczynają się dzisiaj od czerwonego magnetycznego smoka, też są niezmiernie ważne. Tak jak końcówka, pełny, można powiedzieć, mały fraktal Tzolkin, czyli cztery kolory, tak samo początek jest niezmiernie ważny w tym czasie. I to, co wszystko będzie się manifestowało, w czym będziecie uczestniczyć, co się wydarzy, kogo spotkacie, w jakie relacje wejdziecie, Też z pewnością będzie miało swój dalszy ciąg. Szaman w czasie tych czterech ostatnich dni, mówiłem wam, że to trochę wcześniej się objawiło, zaczął chodzić na bosaka na Skrzyczne, no i do dzisiaj już był sześć razy, przepraszam, pięć, sześć, zaraz wyrusza. Miał iść po zamarzniętej ziemi, bo dziś na Chondraskach było ze cztery stopnie minus, choć nawet nie popatrzyłem, ale tylko sądząc po szronie, do teraz, choć jest jeszcze już ze sześć siedem stopni, to jeszcze wszystko jest zamarznięte, także pójdę pewno jeszcze w cieniu w lesie po zamarzniętej ziemi. Zobaczę, jak to się chodzi. Może kiedyś będziemy chodzić po śniegu na bosaka na Skrzyczne. Zobaczymy, czy tam przynajmniej szaman, zobaczymy. Wyzwania są. Dziś wszystko kręci się wokół materii i tego, co materialne. Celem moich działań jest nabranie zaufania do naturalnych procesów, wyzbycie się wartościowania ludzi i zjawisk, uwolnienie spod panowania ego, nauczenie brania i dawania. Dziś dostaję do dyspozycji niewidzialną skrzynię skarbów. Tylko moje duchowe oko wie, jak uchylić jej wieko, aby wydobyć na światło dnia skrywające się tam bogactwo. Dziś przechodzę do działań i zaczynam od kontrolowania niskich pobudek. Więc tu każdy może, można powiedzieć, wejść głębiej w ten program. Szaman nieraz mówił, że nie wiadomo, czy yy, można powiedzieć, yy, będzie ta matryca dalej aktualna, szczególnie te opisy, one nie zostały aktualizowane, ale można tak powiedzieć, że dzisiaj właśnie otwiera się nowy poziom sczytywania informacji z tych programów, który, yy, które tutaj właśnie na stronie Hani Kotwickiej, czy tam w książkach, jak ktoś ma, yy, odnośnie poszczególnych kinów, yy, są opisane. Yy, Oczywiście dla tych, którzy potrafią to spostrzec. Nie każdy te wyższe fraktale tych programów, te wyższe poziomy, można powiedzieć, zarejestruje, ale jak kilka razy będziecie je czytać, być może, to być może uda wam się odkodować treści, których na początek wydaje się, że w ogóle tam nie ma. Także tak to wygląda z Tzolkin, więc już z tym powoli uciekamy. Tutaj wczorajszy zachód słońca. Wam szaman pokazuje właśnie, jak schodził ze Skrzycznego po raz piąty. Yy, można powiedzieć, że pięć razy wyszedł, a cztery razy, cztery razy zszedł, bo raz, raz go zwieźli samochodem ze schroniska. Właściciel. No i tak to było. Yy, tak, dzisiaj nadawałem yy, audycję od rana na przestrzeni, ale ponieważ jeszcze było dużo różnych innych rzeczy i werbalizacja <clears throat> jeszcze nie była gotowa, więc dlatego ona się e, przesunęła. Zobaczymy, czy uda się ją wgrać.
Można powiedzieć, że po miesiącu prawie. <clears throat> Też niedawno udało się szamanowi te poprzednie jaskinie szamana powgrywać. To też był znak, żeby wrócić do poranków, choć o tym już mówię od dawna. I właśnie od pierwszego dnia zobaczymy, jak to będzie dalej biegło. W każdym bądź razie, słuchajcie, dzisiaj jest zajebisty portalowy dzień, drugi, po długiej, można powiedzieć, okresie czasu. Mamy dwa portale po kolei, bo wcześniej dwa portale po kolei to mieliśmy pięćdziesiąt dni temu, a tak to wszystko były pojedyncze, także będzie to bardzo mocno odczuwalne. Nie wiem, jak tam u was pogoda, ale ja tutaj mam po prostu genialną pogodę. Zaraz wyjdę i wam może pokażę widoki od nas z Hondurasek. Sam jestem ciekawy, jak się to zapisze i jak to wszystko będzie funkcjonować. O, coś nie działa. Ciekawostka. No nie, działa. Ale zaczyna rwać, no to dupa. Czyli, czyli nie pokażę wam, bo coś zaczyna rwać, moi mili. Ech, cholera jasna. Tomuś tu, Tomuś, czy mnie słychać? No dobra, to rzut oka na słupy nasze. To jest widok z domu i widok na Szczyrk, moi mili. Tak to wygląda z drugiej strony. No, ale nie wiem, czy to wszystko widać, bo widzę, że to rwie. I taką mamy pogodę w Szczyrku, moi mili. To znaczy nie w Szczyrku, tylko na Honduraskach. Pokazuję wam to przez okno. Tu nasze szyldy. Od tyłu sobie biegną. Pokażę wam jeszcze chałupy, jak widać. Na wyciąg. No i jak szaman kiedyś będzie mieć jakiś sprzęt mniejszy, to będzie z nim chodził i pokazywał, ale to dopiero jak ten internet będzie działał jakoś tak w miarę, bo na razie to pokażę wam jeszcze nasze czerwone tajemnice w oknie.
I widok na słońce piękny. I to już będzie koniec pokazywania. Jak się wam tak spodoba, to potem szaman będzie wam musiał wszystko pokazywać. A tak, jak tylko czasami pokazuję, to się cieszycie nawet z tego, że czasami coś pokażę. No a tu za mną widzicie jeszcze nasze są obrazy wspaniałe. O i też się pokazują. To jest dzieło z inicjacji jednego z, abde, z adeptów, ale o tym dopiero będzie. Yy, będą audycje. Trochę post factum, ale w zasadzie nie ma innej możliwości, żeby było to na bieżąco, bo w czasie warsztatów po prostu, w czasie szkoły jest to zupełnie inna praca, zupełnie inna głębia. Poza tym adepci sami muszą do pewnych rzeczy dochodzić, a ci, którzy tylko obserwują, zawsze mają, no z jednej strony nie mają takiej głębi, a z drugiej strony mogą mieć dużo yy, łatwiejsze zadanie. No i tyle. Także tak to jest z tym wszystkim, moi mili. To zostawimy sobie trochę ognia. Na koniec. Dzisiaj długo szaman gadać nie będzie, bo to tylko taka startówka. No to Musia się też uśmiechnie. I tak to wszystko, moi mili, będzie. W każdym bądź razie polecam, polecam gorąco. Jak macie dziś trochę czasu, chociaż trochę zrobić sobie medytację słońca. Teraz słońce jest na tyle nisko na tej naszej północnej mniej więcej szerokości Polski, północnej półkuli, że ono już z wielką ilością spektrum, można powiedzieć, promieniowania i programów wchodzi do atmosfery przez cały dzień, bo kąt jest zupełnie inny padania, więc jest to dużo mocniejsze i można z tego skorzystać, można powiedzieć, cały dzień, nie tylko o wschodzie i o zachodzie. Zawsze można korzystać cały dzień, ale zawsze się to zmienia ze względu na kąt padania słońca. Tak jak powtarzam wiele razy, to pod jakim kątem wchodzi widmo promieniowania słońca i to niewidzialne, ale za, również to widzialne świadczy o tym, czy od tego zależy, jakie, jaka, jakie częstotliwości zostaną tutaj transponowane do naszego pola, do całej ziemskiej jonosfery. I tak to, moi mili, się manifestuje.
Oprócz tego polecam wglądy w siebie, bo yy, będzie to <laughs> wynagrodzone tym wszystkim, którzy się na to zdecydują z pewnością. Yy, Poza tym, słuchajcie, świetny czas dla tych, którzy troszeczkę są zainspirowani, dla hardkorowców tak zwanych, żeby zacząć chodzić po szronie na bosaka, bo zaczynają nam się znowu przymrozki, a niekoniecznie one będą jeszcze codziennie, więc to jest taki ostatni moment, żeby stopy przyzwyczaić do tego, żeby można było z tego korzystać troszkę dłużej. A to połączenie przez stopy z ziemią to też będzie coraz wydajniejsze, można powiedzieć. I no, łatwiej wiele, wiele rzeczy będzie się zadziewało w waszym życiu, jeżeli to połączenie będzie mocniejsze. Więc kiedyś go trzeba, można powiedzieć, wykonać, kiedyś go trzeba odzyskać, dlatego szaman tutaj wdraża na Skrzycznym powoli ideę chodzenia na bosaka. Ona się będzie rozpowszechniać powoli, ale któż to wie, zainteresowanie, słuchajcie, już jest coraz większe. Jak szedł szaman pierwszy raz, to nikt go nie widział, a teraz nawet jak kilka osób jest, to już go potrafią zauważyć. No i na razie się pytają, czy to lepiej, czy to gorzej. No, różne odpowiedzi dostają, każdy dostaje to, na co jest gotowy. W każdym bądź razie yy, powoli się to szerzy. Niedługo będzie książka pamiątkowa w schronisku na Skrzycznym, na którym się będzie każdy, kto wyszedł na bosaka, wpisywał. A w ogóle to, żebyście wiedzieli, to też szaman mówi, że każdy, kto będzie chodził na bosaka na Skrzyczne, to zapisał się do szkoły, można powiedzieć. No bo przecież kto by na to wpadł? Szaman to zainicjował i z czasem będą go naśladować. No i dlatego szaman mówi o tym też. I to będzie też jeszcze napisane, bo wszystko trzeba powiedzieć na początku, a nie potem i potem się ludzie dziwią i myślą, że sami to wymyślili albo sa, samo to do nich przyszło, a to przecież nie samo, bo ktoś to zainicjował. I w tym momencie ważne jest widzieć, że to szaman, bo szamana nie ma. Bo tylko taki, co go nie ma, może zainicjować takie rzeczy, bo tak to kto będzie chodził na Skrzyczne, na bosaka. Ale Piotrek już był dwa razy. Wczoraj opuścił Chodraski, właśnie adept, który tu spędził czterdzieści siedem dni, więc kupę czasu.
I wyjechał mocny. Dwa wyjścia na bosaka zrobił. W czasie pewno lepszym niż w butach. No i pojechał zmierzyć się z Matrixem, bo tam się też trzeba mocować z nim. A tu się przychodzi, przyjeżdża odpoczywać i nabierać siły. I sprawdzić, co się nauczyło. No i tyle, moi mili. Nie będę was zanudzać, bo pierwsze to ee, po takiej długiej chyba od piątego albo dziewiątego września, czyli też ho, ho, ho. Eee, po pierwszym takim długim nieobecności w porankach szaman wraca, więc nie może was zanudzić. Myślę, że te poranki będą tak, no gdzieś koło szóstej. Jutro zobaczę, o której wystartuję i to będzie ta godzina, o której będą dalej poranki. Bo o szóstej to już mamy tak w miarę widno. Piąta trzydzieści już się po tej zmianie czasie, ro, czasu robi widno, bo wcześniej to była jeszcze ciemna, ciemniuteńka noc. No i tak, moi wili, jutro wspaniałe święto zmarlaków, wszyscy jeżdżą i odwiedzają to, co i tych, co ich tam nie ma, zamiast ich wspomóc w inny sposób, no ale taką mamy póki co świadomość, więc musimy jechać na miejsce, żeby sobie co przypomnieć, no ale tak czy tak, korzystając, że w polu dużo jest zapisane pewnych rzeczy, to tak czy tak dla tych wszystkich, którzy mają nieprzepracowane relacje z tymi, którzy już odeszli, polecam nawet nie tyle jutrzejszy dzień, co sobotni, na to, żeby zrobić z tym porządek raz na zawsze i wybaczyć sobie, wybaczyć być może im jest potrzeba, ale tak naprawdę to wybaczyć możemy tylko sobie, bo w zasadzie cóż możemy komukolwiek za cokolwiek wybaczać. Sami chcieliśmy, więc nam pokazali to czy tamto. I czasami po główce dostaliśmy. I tyle, moi mili. Jak Tomek będzie chciał pogadać pięć minut, jak jeszcze jest w domu, to może zadzwonić, jak skończę. A ja zaraz próbuję to nagrać na YouTube'a. I trzymajcie się, moi mili, do jutra. Żegna was szaman, pomacham wam. Może mnie będzie lepiej widać, bo tak tylko oczy widzicie i myślicie, że to... No, macha wam szaman ręką. Trzymajcie się.